Oni myślą, że jesteś zupełnie szalony.
To hipokryci, John. Wszyscy co do jednego.
Tak, ale to potężni hipokryci. Powinieneś postępować ostrożniej.
Nie stać mnie na ostrożność. Jak mam dalej działać, gdy krok utrudniają każdy mi?
Henry, jesteś blisko już. Pamiętaj, co jest stawką tu.
Wiem, że rację mam. Widzę jasno jak na dłoni. Wiem, że jestem całkiem sam. Walką jestem już zmęczony.
Jeśli wiesz, że rację masz, musisz skończyć projekt swój, dokończyć projekt swój.
Rozpocząłem sam lat temu 7 projekt ten i doprowadzę mimo to go sam do końca. Jakim prawem oni osądzają to, co robię? Wszak zrozumieć nie potrafią nic a nic. To śmieszne, że decyzja jest w ich rękach.
Nic nie wie o natchnieniu żadne z nich.
Być w takich ludzi rękach to udręka. Absurd wręcz. Bo banda istnych zer tu trzyma władzy ster.